No co jest? O, o. Patrzcie. Oj, nie podoba mi się to. O, ale pięknie bije. O to. No patrzcie, co tu się wydarzyło. Co? Patrzcie, złotą monetę ja widzę. Bieg okoliczności. Ale to grube jest. Moi drodzy, wróciłem na swoje stare śmieci, czyli dzisiaj będzie droga i krzaki. Chociaż w poprzednim filmie też były krzaki, ale to nie są tamte krzaki, bo te to są tu, po których najwięcej chodziłem w ostatnich tygodniach. I powiem wam, na razie nie ma nic. Oczywiście na drodze nic. Tutaj wszedłem sobie z boku na krzaki <laughs> i zobaczcie, co mam na oko. Patrzcie, na oko mam to, czyli parostek. A że nie będę tego niósł, to nagram to od razu. Oczywiście tu zostawiam. To Sebastian, posiłek, pozdrowionka dla ciebie. Jakbyś przechodził tędy, to pod tym drzewem ten parostek siedzi sobie. Pod tym wielkim drzewem, bo tu nie ma w okolicy takich dużych drzew. Także tyle, no. Do następnego pierwszego dołka. Mnie gorąco, powiem wam, nie ma co nagrywać. Jestem na ruinach, widzicie, cegły. No ale powiem wam, fajny artefakt z tamtych czasów. Czyli zobaczcie, jest taka żabka na firankę. I to kółko z karnisza pewnie. Kompletnie zachowane. To ma ze prawie 100 lat, powiem wam. Także tylko taka ciekawostka, póki co krągłości żadnej nie ma. Ale ja tam nadziei nie tracę i do następnego dołka. Pamiętacie tą studzienkę, co znalazłem groszek Wehrmachtu? To jest właśnie ta studzienka. Patrzcie, jak tu zarosło. To jest busz teraz. Wtedy była otwarta przestrzeń, można powiedzieć. <laughs> Teraz jest busz, a w tym buszu tutaj coś okrągłego, powiem wam. Jakaś, powiem wam, klapeczka. Albo od zegarka. Tak, 100%. To jest klapka od zegarka. Takiego kieszonkowego, nie? Szkoda, że nie srebrna. No ale co to? Zobaczcie, jest ten emblemat z tyłu. Także, no tyle. No na razie krągłości takie, jakie widać. I do następnego dołka. I jeszcze była łuska od pepeszy, a teraz guzik.
Kolejny groszek, patrzcie, Wehrmachtu. <laughs> A niby to miejsce wtedy obchodziłem w koło z tej studzienki i mamy kolejny groszek, zobaczcie. No jeszcze raz obchodzę, widzicie, teraz stanąłem w jednym miejscu i tu ewidentnie coś się działo, gdzie ta studzienka jest, bo i łuska, i ten od zegarka, i groszek, jeden, wtedy drugi. Także chwilę tu się pokręcę. Patrzcie, nawet dołka nie zakopałem jeszcze. Prawdopodobnie będzie kolejny groszek. Trzeci by tu był groszek. No co jest? Głębiej. Aż tak głęboko? Albo żelazo grubsze. O, o. Patrzcie. Resztki tego zegarka są. O! Ja pierdzielę, to nie był groszek. Zobaczcie, zegarek był cały jednak. Cyferblat. Zobaczcie, cyfry są. Ja pierdzielę, patrzcie, jak się zachowało. Ja go kręcę, zegarek znalazłem. Ale by był fajny. Kurde, szkoda, że tego szkiełka nie ma. No i tamta klapka to jest od tego zegarka. Nie wycieram tutaj tych cyferek, bo może mogą się zetrzeć. Spróbuję jakoś inaczej to ładnie dotrzeć. I tu była ta klapka. I mechanizmy wszystkie tutaj. <laughs> Dobra, kurde, fajnie, powiem wam. Super. Bałem się takiego dnia jak dzisiaj. To czarny dzień mojej historii wykopkowej. Nie chce wyjść ani jedna moneta, powiem wam. <laughs> Mam plombę za to. Coś nawet na niej jest. Operuję na drodze cały czas tutaj. Z krzaków tamtych wyszedłem. Nie wiem, czy coś na niej jest, czy tak zgnieciona. W każdym razie to jest plomba. I do następnego. Dobra, mija co najmniej godzina. Ale powiem wam, że jest chyba moneta w końcu. To będzie ostatnia, <laughs> pierwsza i ostatnia dzisiaj.
A mógł być taki fajny wypad, powiem wam. Ten zegarek, jakaś tam plomba, jakieś coś. Wystarczyło, żeby parę monet wpadło. A tak mamy... Co my mamy? Fenola chyba mamy. A, Adolfa znowu. Tutaj na tej drodze. Adolf czy nie Adolf? Nie, Cesarstwo Niemieckie. Powiem wam, że no masakiera. No już dzisiaj naprawdę ciężko było w ogóle tą jedną monetę znaleźć. Nie będzie z tego filmu na pewno, ale jeszcze chwilę, bo mam parę metrów, także przynajmniej może jakąś jedną jeszcze spróbuję. Zobaczcie, ten nawet fajny stan. Szkoda tylko, że jeden. Dobra, trzeba wiedzieć, kiedy skończyć, a ja chyba nie wiem, bo powiem wam, cały czas próbuję znaleźć tą monetę, chociażby jeszcze jedną. Nie uda się to dzisiaj już pierdzielę. O, teraz właśnie wyłączam, żeby nie mieć tam żadnych tych. O. Poszedł. Także dzisiaj było to, co było. Powiem wam, tak jak mówiłem, fajny by był wypad. Z tym zegarkiem po prostu w tle, no bo to fajny fancior, powiem wam. Chociaż wiadomo, już zajechany i w ogóle zniszczony. No ale zabrakło przynajmniej 3 monet do tej normy i nie będę tu już po prostu, bo tak długo chodzę, no powiem wam, że ja miałem wypad udany, długi, ciężki, nakopałem się, ale niestety filmu z tego nie będzie w jednej części, także będziemy dzielić znowu na dwie części i nie będę tego już przedłużał, po prostu jeżeli tam siedzicie przy swoich urządzeniach, to jeszcze chwilę poczekajcie. Zapraszam was po prostu za 3 sekundy na następną część tego filmu, gdzieś nie wiem gdzie, także 3, 2, 1, 0, start. O, totalna zmiana terenu, totalna zmiana pogody. Dzisiaj wieje okrutnie, powiem wam. Za mną taka łąka, tam na końcu tej łąki taki fajny pruski medal znalazłem kiedyś. Chodzę na razie, powiem wam, długo i nie ma nic. Aż do tego momentu, kiedy był fajny dźwięk. I zobaczcie, arseniak, ale niestety tylko połowa. Czy ja to trzepłem? To zaraz wam powiem. Nie, to nie ja trzepłem, to tak było. Kurde, no szkoda, bo by był piękny guziczek, a tak mamy tylko pół. No i cóż, powiem wam, dzień dobry na kolejnym dniu wykopkowym. Druga część filmu i zapraszam do następnego dołka. No patrzcie, co tu się wydarzyło. Piękny sygnał. Jest dołek, niedaleko tego guzika. Mamy co? Patrzcie, złotą monetę ja widzę. Złoto Weimaru. Patrzcie. Piękny stan. O ja pierdzielę.
Piękna. Ciekawe, czy się utleni, czy będzie taka jak jest. Bo jak taka jak jest, to widzicie na zdjęciu, że jest złota po prostu. <laughs> Także do następnego. Oj, nie podoba mi się to. Powiem wam, że dzisiaj już padało. Padało z rana i w nocy padało. Mówię, będzie taka lipa, to nie idę, ale jakoś tak się fajnie zrobiło. Ale zobaczcie, znowu idzie jakieś gówno, ale zobaczcie też tutaj, co jest. <laughs> O, ale pięknie bije. O to! Zobaczcie. Jest naparstek. Ale powiem wam, że jest cały, caluteńki. <laughs> Ja pierdzielę, zobaczcie. Zaraz ziemię obstukam. O, patrzcie, jak ziemia wypadła z niego. <laughs> Zobaczcie, no normalnie jest calu... Nic, nic, dosłownie nic. Niezgniecione. Taki duży. Kiedy ja swój srebrny znajdę w końcu naparstek, także powiem wam, że jest. Może nie fant dnia, ale fajny fant za to. <laughs> Zlał mnie trochę deszcz jednak, ale to powiem wam tak. Może nie aż tak bardzo, ale troszeczkę tylko. I powiem wam, że jest chyba w końcu po nie wiem ile długo chodziłem. Niech to będzie moneta, bo jak nie, to stracę nadzieję. Zobaczcie, jest tutaj, o. Tutaj było odbite. Jest zielonka jakaś. No w końcu, ludzie, ile ja się naczekałem na to. Tylko nie wiem co, powiem wam nawet. Takie grubsze widzę temat.
Czy to w ogóle moneta jest? Czekajcie, ja to sprawdzę. Nie do zidentyfikowania wam powiem. Nawet nie wiem, czy to moneta była. Wielkością na fenola, ale trochę jakby za grube. Ale nie ma po prostu śladu szczątkowego nawet napisu. Także nie wiem. Lecimy dalej. Masa drutów. Masa. Powiem wam, że więcej tu nie przyjdę. Już i tak dawno tu nie byłem. Wtedy po tym medalu pewnie zapomniałem, że tu nic nie było. Mamy jakieś, patrzcie, kietę. Pewnie od łańcuszka mówię. Od zegarka. Ale patrzcie, jak to się składa. <laughs> Zobaczcie, to ostatnio był zegarek kieszonkowy, a dzisiaj to chyba dewiska, ale patrzcie, jakie tu zakończenie jest. Być może właśnie do naciskania tam czegoś. Albo przekręcania, nakręcania. Fajna końcówka taka, no powiem wam. Taki zbieg okoliczności. Ale to grube jest. Ja pierdzielę. No i to na końcu. Tylko zrobić minę. A, szok! <laughs> No niestety to nie jest szok. Ale powiem wam, że fajna rzecz. Na pewno to raczej była taka właśnie dewiska od tego kieszonkowego zegarka. <laughs> Kurde, jaki zbieg okoliczności. Ja pierdzielę. Ruszam dalej. O! Dobra, powiem wam, że będzie moniak. No jakoś to się powoli tak rozkręca. Zobaczymy co. Znowu jakaś zielonka. Ale już widzę, że są dwa fenole. O, i to już widać normalnie, że mamy monetę. Jest Weimar z kłosami. <laughs> Która to, słuchajcie, to chyba w filmie będzie pierwsza, druga, to nie wiadomo czy trzecia była dzisiaj. Tam to małe i tam była. Mamy normę w całym filmie. I o to chodzi, powiem wam. Dobra, lecę dalej. Zara będzie lało. No, idę pod jakieś drzewo. Patrzcie, co się dzieje. <laughs> I zanim kamerę wyciągnąłem, bo mówię, jest moniak. To zobaczcie, ile mrowia naszło od razu. Trafiłem centralnie w mrowisko, nawet nie muszę tego włączać. Co to będzie? PRL-ek czy nie? Nie, chyba nie będzie PRL-ek, bo ja widzę, że to się... Patrzcie, jest kolejna dycha z Weimaru. Taka poprzebarwiana, ale stan zarąbisty, taka jak tamta.
Ja pierdzielę, zobaczcie, mamy normę, dzisiaj nawet mamy normę chyba. Chociaż ta jedna moneta to nie wiem, co to jest nawet. I powiem wam, że ja kończę, bo zobaczcie, co się dzieje. Zaraz będzie lało. Już raz lało, ale po prostu schowałem się, przeczekałem, bo to takie krótko. Popada, popada i powiem wam, że że przestaje. I tak co chwilę. No. Także słuchajcie, w całym filmie było to, co było. Zegarek. Dzisiaj w innym całkowicie miejscu, całkowicie daleko od tamtego miejsca, dewiska od zegarka chyba. <laughs> Takie jakby powiązane te części będą, właśnie tym łańcuszkiem. No i była norma i będzie z tego prawdopodobnie jeden film, także o, już zaczyna kropić. Także moi drodzy, bardzo dziękuję wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i oczywiście wszystkich zapraszam na następny film, nie? Ale powiem wam, że jest wielki dylemat, wielki dylemat, bo nie ma dosłownie gdzie iść.